Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo, bardzo serdecznie na otwarciu wystawy w Dębnickim Ośrodku Kultury Tęcza. W wystawie bierze udział 14 autorek. I myślę sobie, że każda z wystaw świadczy o tym, jak bardzo wnikliwie Panie poszukujecie, jak bardzo się rozwijacie i jak wiele możecie zaproponować i sobie, i nam. Ja jestem zbudowana tym, co zobaczyłam, bo kiedy się wybiera pracę, to ta jest ciekawa, tamta bardziej, ale kiedy się je zobaczy tu w całości, to dopiero wtedy możemy powiedzieć, no wspaniale i wspaniale się udały Wam prace, drogie Panie. To są ostatnie nasze martwe natury z ostatnich kilku miesięcy. I rower, i dzbanek, <laughs> wszystko to, i kolaże, i prace wykonane temperą, i akrylem, i prace wykonane pastelem, a także węglem, bardzo odważne. Ja może przeczytam, kto bierze udział w wystawie. Albina Długosz. Gratuluję. Michalina Peret. Grażyna Przęczek. Zofia Targosz. Małgorzata Tumidajska. Ewa Taczuk-Walawska. Alicja Windak. I Maria Żyła. To byłoby chyba tyle ode mnie. Bardzo dziękuję, zapraszamy na poczęstunek.
Ja dopiero jak mi powiedziano, tak.